Siemanko, z uwagi na ostatnie wydarzenia i mój pobyt w Polsce miałem dosyć dużo czasu na pewne przemyślenia. Więc jeśli jesteś zainteresowany posłuchaniem o moich najbliższych planach wyjazdowych, kierunku, w którym będę zmierzał zawodowo i przy okazji być może chciałbyś dowiedzieć się czegoś o tworzeniu kanału na YouTubie, zapraszam. Na wstępie zaznaczam, że wszystko, o czym będę mówił, dotyczy tylko i wyłącznie moich przekonań, mojego kanału, a bazuje na obserwacjach tego, jak działa YouTube, ponieważ kanał na YouTubie prowadzę od dwa tysiące czternastego roku i wydaje mi się, że miałem <laughs> wystarczająco dużo czasu, aby przyjrzeć się wielu aspektom tego portalu. Ostatnio w mojej głowie wykluła się taka pewna hipoteza, którą chciałbym się z Wami dzisiaj pokrótce podzielić. Używając oczywiście wielu uogólnień, więc proszę nie łapać mnie za słówka, ponieważ nie chcę przedłużać tego materiału i chcę w nim zawrzeć takie najważniejsze informacje. Doszedłem do wniosku, że monetyzacja swojej działalności na YouTubie to troszeczkę tak jak dodawanie punktów w drzewku rozwoju postaci w jakiejś grze komputerowej. I wydaje mi się, że tworząc kanał na YouTubie masz takie cztery drzewka, którym możesz pójść. Drzewko numer jeden jest to drzewko, które nazywa się wyświetlenia. Drzewko numer dwa, współpracę. Trzecim będzie społeczność. Jaka profeska. A czwartym będzie merchandising. Chciałbym opowiedzieć Wam, jakie widzę plusy i minusy poszczególnych drzewek talentów, podając jakieś takie dosyć skrajne przypadki, czyli takie efekty wsadzenia wszystkich, gdzie to jest, jajek do jednego koszyka. Wymyśliłem sobie, że do rozdania mam osiem punktów, czyli tak, żeby było po dwa na każde drzewko. Na pierwszy rzut pójdą wyświetlenia. Gdyby tak wsadzić wszystkie te moje punkciki w wyświetlenia, to no, ma to ogromne zalety, ponieważ jest to krótki czas montażu materiałów, jeżeli chce się robić tego bardzo dużo. Jest to swoboda kontentu i wypowiedzi, chociaż też tutaj nie do końca, bo trzeba raczej wyrażać takie umiarkowane opinie i pokazywać takie popularne tematy i promować popkulturę, bo to jest to, co się najlepiej sprzeda. Do tego można raczej liczyć na szybkie przyrosty kanałów i no, w chwili obecnej wydaje mi się na gigantyczną kasę, bo nawet na naszym polskim poletku YouTube'owym takie vlogi, wydaje mi się, że mając dwa cztery miliony wyświetleń miesięcznie można zarobić prawdopodobnie kilkanaście, a może nawet i kilkadziesiąt tysięcy złotych. Więc sporo się ostatnio zmieniło w tym kontekście, jeżeli chodzi o YouTube'a. Ale oczywiście ma to też swoje minusy i wydaje mi się, że jeden z takich największych minusów jest to, że jest to niska wartość merytoryczna, ponieważ stawia się na ilość. W sensie tak mi się wydaje, że ja bym tak robił. Niska ilość montażu, ponieważ trzeba robić dużo i szybko. I takie uzależnienie od wyświetleń też musi generować ze sobą pewne rzeczy takie jak sztuczne generowanie emocji, nakręcanie ludzi, clickbaity, jakieś sztuczne dramy i generalnie wydaje mi się, że pójście tą drogą oznacza takie bardzo mocne oszukiwanie rzeczywistości i przy okazji widzów. Ja osobiście kilka razy próbowałem na przykład robić taki tydzień daily vlogów, ale za każdym <laughs> razem nie byłem zadowolony z efektu finalnego i nie chciałbym iść w to długofalowo, ponieważ wydaje mi się, że bardzo by to spłyciło mój content, a no takie czerpanie satysfakcji z tego, co robię.
I czerpanie satysfakcji z tego, że Wam się podoba to, co robię, jest, jest dla mnie ważne, jak no nie najważniejsze w tym wszystkim. Od początku działalności na moim YouTubie podróżniczym e, przyświeca mi taka zasada, żeby nagrywać moje podróże, a nie podróżować, żeby nagrywać. Dlatego też w tym moim drzewku talentów mojego kanału YouTube'owego przyznaję jeden punkt wyświetleniom, ponieważ jak ktoś ogląda ten mój content, to zdaje sobie sprawę z tego, że no, czasami zdarza mi się poeksperymentować z jakimiś malutkimi clickbaitami, miniaturkami, tytułami i formą tych vlogów.
No ale hola, jak to? Chcesz mi powiedzieć, że nie da się robić wyświetleń na filmach, które są dobrze zmontowane i prezentują wysoką wartość merytoryczną? Czy to nieprawda?
Oczywiście, że się da, jednak patrząc tak bardzo globalnie jest to zdecydowana mniejszość, a jak już wspomniałem wcześniej, ja skupiam się w tym filmie na ogółach dotyczących YouTube'a, patrząc na to wszystko przez pryzmat mojego kanału, moich doświadczeń i moich obserwacji. Drzewkiem numer dwa są współprace, czyli deale, czyli szeroko pojęte współprace z różnymi markami. I tutaj wydaje mi się, że ogromnym plusem jest to, że macie szansę na współpracę z największymi, najlepszymi graczami na rynku, co wydaje mi się, że całkiem spoko. Macie również szansę na udział w jakichś ciekawych projektach, które mogą mieć miejsce na, w różnych miejscach świata i generalnie fajnych i kreatywnych kampaniach reklamowych. Daje to też możliwość fajnego i kreatywnego wykazania się i realny wpływ na no, duże kampanie reklamowe, jeżeli jesteście gdzieś tam od początku e, ich tworzenia. Oczywiście możliwe są też bardzo lukratywne kontakty, networking, który jest bardzo ważny w tej branży, żeby znać ludzi, którzy w tym siedzą, generalnie w branży marketingowej nie tylko, i również ogromna satysfakcja z współpracy z markami, które reprezentują wartości, z którymi ty się jakoś tam utożsamiasz lub tworzą produkty, których i tak byś używał, a tak to ich używasz i jeszcze ci za to płacą. Ale oczywiście nie może być tak kolorowo. Jeżeli chcesz współpracować, wszystkie te jajeczka swoje, w sensie jajeczka, logotypy YouTube'a, wsadzić we współpracę, no to tutaj dochodzi konieczność tworzenia takiego kontentu, który wpisuje się w taki friendly content, czyli taki, wiecie, neutralną, dobrą bazę pod lokowania produktów. Do tego dochodzą możliwe problemy wynikające z publicznego wyrażania swoich poglądów, które nie są spójne z poglądami marki w przypadku, kiedy na przykład jesteś związany długoterminowym kontraktem, na przykład ambasadorskim. I to samo może dotyczyć poruszania ciężkich tematów w swoich materiałach. Więc no, czasami nie możesz powiedzieć tego, co chcesz, bo jest to niespójne z tym, co podpisałeś w umowie. No i jest tutaj też oczywiście konieczność pilnowania się punktów zawartych w briefach reklamowych, co oczywiście jest logiczne, bo jeżeli jakaś firma z tobą współpracuje i ci za to płaci, no to mają pewne wymagania wobec ciebie, ale Największym minusem jest to generowanie zaangażowania poprzez zadawanie widzom bezsensownych pytań w tworzonych treściach, które zachęcą do komentowania, jakim rodzajem chleba dzisiaj jesteście, nacisk na lajki, subskrypcje i wykręcanie wyników, aby zwiększyć swoją wartość i przyciągnąć potencjalne współpracę. I wydaje mi się, że zbyt duże uzależnienie swojego kanału od współpracy z markami może powodować, że większość czasu zamiast tworzyć swój kanał na YouTubie, spędzasz na przygotowaniu różnych prezentacji, uzgadniania szczegółów na kolach, czy, czyli generalnie to wychodzi, że de facto jesteś marketingowcem w korpo, pracujesz zdalnie, plus jeszcze sam tworzysz te materiały marketingowe. No chyba że masz taką fajną menadżerkę jak ja, to wtedy zostają ci z tego wszystkiego same przyjemności. Ja osobiście bardzo cenię sobie możliwość współpracy z firmami, lubię wykazać się kreatywnie podczas przedstawiania pomysłów na kampanię, lubię te takie burze mózgów na spotkaniach, no teraz ciężej, bo wiadomo pandemia, ale tak pozapandemicznie. W sumie to ogromną przyjemność sprawiają mi takie rzeczy jak negocjacje. Uważam jednak, że kluczem do sukcesu jest znalezienie odpowiedniego dopasowania, bo jak to się mówi, do tanga trzeba dwojga, a często tematy po prostu nie pykają z jednej ze stron. Przy czym no, ja sam nie będę ukrywał, też jestem dosyć wybredny w tych kwestiach i no, na szczęście co jakiś czas udaje mi się podejmować współpracę z firmami, które bardziej interesują to, co robisz i co sobą reprezentujesz oraz to, kto cię ogląda, niż to, ile bezsensownych komentarzy na temat rodzaju chleba, którym dzisiaj są twoi widzowie, e, udało ci się wygenerować pod postem na Instagramie. Uznałem, że we współpracę z markami wsadzam dwa punkciki, ponieważ, jak dobrze wiecie, pojawiają się one na tym kanale co jakiś czas i jestem z nich bardzo zadowolony i wydaje mi się, że wy też. Myślę, że tak naprawdę, moi drodzy, najlepsze dopiero przed nami. Czyli z ośmiu dostępnych punktów rozdystrybuowaliśmy już trzy. Czyli zostało nam pięć. Fajnie, lekcja dodawania z Cashem. Drzewko numer trzy, czyli społeczność. I jako że rozmawiamy w tym filmie o YouTubie w kontekście robienia z tej platformy swojego miejsca pracy, przez społeczność rozumiem oczywiście głównie wsparcie widzów w takich portalach jak chociażby Patronite. Choć nie tylko, chciałbym, żebyście wiedzieli, że wspierać swojego ulubionego twórcę można również bez konieczności wyciągania portfela, czy bez konieczności wpisywania numeru karty i generalnie bez konieczności pozbywania się swoich pieniędzy. Już kilka razy w ostatnich miesiącach przeleciała mi jakaś współpraca przed nosem, bo pomimo fajnego dopasowania marka, produkt, ja, e, usłyszałem, że mam za małe zaangażowanie pod filmami, że jest mało komentarzy, powinno być więcej łapek, że na Instagramie też powinien mieć więcej komentarzy, a tak w ogóle to powinien mieć ładniejsze zdjęcia na Instagramie, a tak w ogóle to jeszcze, żebym się bardziej uśmiechał, to będzie super.
Więc um, weźcie to proszę pod uwagę, bo zostawienie tego lajka, napisanie krótkiej opinii odnośnie filmu, tego, co zrobił wasz ulubiony twórca, albo w ogóle jeszcze udostępnienie tego komuś. To już jest w ogóle naprawdę mega zajebista sprawa. Nie zajmie wam to wiele czasu, a wydaje mi się, że w przypadku bardzo wielu twórców może to dużo zmienić. W każdym razie wracając do Patronite'a. Uważam, i tutaj podejdę najbardziej personalnie do tego tematu, ponieważ uważam, że właśnie dzięki Patronite'owi mam największą niezależność i swobodę działania i wolność słowa, bo nikt nie rozlicza mnie z tego, co powiem, dopóki mówię to w ramach obowiązującego prawa. Brak uzależnień od wyświetleń kontraktów. Mogę sobie pozwolić na to, żeby poświęcać więcej czasu na dopracowywanie filmów i wypuszczanie ich w satysfakcjonującej mnie wersji, bo, bo po prostu nie muszę cisnąć po to, żeby one były szybko i żeby miały wyświetlenia i w ogóle. Mogę również poruszać cięższe tematy, które na YouTubie zostaną zdemonetyzowane, a żadna firma nie będzie chciała się pod nimi podpisać, co wydaje mi się, że widzieliście w ostatnich filmach z Kurdystanu. Ogromnym plusem jest też dla mnie to, że mam możliwość fizycznego odwdzięczenia się najbardziej zaangażowanym widzom mojego kanału, bez których de facto nie istniał on by w takiej formie, w jakiej obecnie istnieje. I mi osobiście ogromną satysfakcję sprawia to, że mogę pójść, kupić prezenty, przywieźć je do Polski, mogę się podzielić z patronami takimi tajnymi informacjami, właśnie upominkami z podróży, dodatkowymi materiałami, czy chociażby rozmowami na żywo w wąskim gronie. I ciężko mi tutaj znaleźć jakiekolwiek wady, ponieważ myślę, że w sumie największą wadą jest chyba taki ogromny hejt, który wydaje mi się, że wychodzi z niezrozumienia przez pewną część społeczeństwa, na jakiej zasadzie to wszystko działa. I wiem, że wiele osób pod tym filmem będzie pisało: o, znowu będzie żebrał, bo za mało mu pieniędzy i chce podróżować za cudze. Ale ja postrzegam to tak, że udostępniam swoje filmy za darmo, a crowdfunding daje wybranej grupie widzów, w sensie oni wybierają, czy chcą, czy nie, możliwość dobrowolnego zapłacenia za moją pracę. I dzięki temu są takimi moimi mini pro, mini pracodawcami. I dziś mam takich stu pięćdziesięciu mini pracodawców, dzięki którym mogę się rozwijać w wybranym przeze mnie kierunku i realizować swoje plany, których efekty wy wszyscy oglądacie na tym kanale. I to właśnie w tych dobrowolnych mini pracodawców oficjalnie inwestuję swoje pozostałe pięć punktów. Czekajcie, przykleję to i zaraz do was wrócę, bo chwilę mi to zajmie. Nie wyszło mi to najbardziej profesjonalnie, ale wiecie, do czego zmierzam, bo jakby nie patrzeć, to właśnie dzięki patronom tego kanału pod koniec dwa tysiące osiemnastego roku, mając naprawdę bardzo ciężki czas w Australii, uwierzyłem, że mogę rzucić taką normalną pracę i pełnoetatowo zająć się tym, co kocham. I to właśnie dzięki zgromadzonej wokół mojego kanału społeczności mogę pozwolić sobie na to, aby jeździć w miejsca i poruszać tematy, które być może nie wygenerują ogromnych ilości wyświetleń, Ale za to podróże do tych miejsc i nagrywanie relacji z tych miejsc sprawia mi naprawdę ogromną satysfakcję.
Patronite jest to serwis, który umożliwia widzom wspieranie ich ulubionych autorów. Na moim profilu znajdziecie informacje, co udało się zrealizować dzięki patronom, jakie są dalsze plany rozwoju kanału oraz jego historię. A po prawej macie do wyboru progi wsparcia. Na przykład próg dziesięć złotych miesięcznie daje wam dostęp do super tajnej grupy Patroni Casha na Facebooku, live'y na żywo, współtworzenie kanału, ekskluzywne materiały i szanse na pocztówkę, a do tego najszybszą komunikację. Aby zostać patronem, wystarczy zaznaczyć wybrany próg, kliknąć kontynuuj, wybrać sposób płatności, na przykład kartą lub przelewem, ilość miesięcy, którą chcielibyście wspierać kanał i w sumie to by było na tyle.
No i został nam jeszcze ostatni punkt, czyli merchandising. Jeżeli ktoś z Was nie kojarzy, o co chodzi, to chodzi generalnie, w dużym skrócie mówiąc, taki YouTube'owy merchandising o sprzedawanie własnych produktów, czyli oczywiście, wiecie, jakieś tam książki, kursy, e, bluzy i tak dalej. I wydaje mi się, że tu jest bardzo fajny plus, ponieważ jest to możliwość kreatywnego wykazania się. Jest to swoboda działania i tworzenie często od podstaw własnego produktu, niezależnie od tego, czy to jest kurs, książka, czy zdjęcia, cokolwiek. I przy pominięciu pośredników, wydawnictw, wydaje mi się, że możliwe są tutaj ogromne zarobki i z takich minusów to z pewnością są to ogromne nakłady pracy, bo trzeba założyć sklepik online, zająć się zwrotami, reklamacjami i no z pewnością można to jakoś zoptymalizować, ale mimo wszystko wydaje mi się, że to jest ogromna ilość roboty. Plus wydaje mi się, że dochodzi do tego spora presja, bo to jest jednak wypuszczenie na rynek produktu, którego jesteś ojcem czy matką. I ja w merchandising daję zero punktów, ponieważ uważam, że za mało w życiu widziałem i za mało w życiu przeżyłem, żeby pisać na ten temat książki, a sprzedawanie bluz z moim ryjem nie wydaje mi się najlepszym pomysłem. Choć kto wie, może kiedyś przyjdzie mi jakiś pomysł do głowy. Jak macie jakiś pomysł, to ja mógłbym sprzedawać i zarabiać na tym dobrą kasę e, jako youtuber, to, to dajcie znaka. No i co? No i tak właśnie widzę swój kanał. I ciekaw jestem, czy wy widzicie inne drogi, którym można podążać i czy ta cała moja hipoteza, którą wam przedstawiałem przez ostatnie kilkanaście minut, ma w ogóle waszym zdaniem sens. I faktycznie mnie to ciekawi, interesuje, a nie dlatego, że chcę, żebyście pisali komentarze, ale, ale piszcie. No i teraz pozostaje kwestia, czy te punkty już na zawsze będą rozdystrybuowane w ten sposób i patrząc na to tak czysto pragmatycznie, wydaje mi się, że prawdopodobnie nie, że na pewnym etapie mojego życia będę musiał gdzieś indziej poprzekładać któryś z tych punkcików, ale no moim celem na dzień dzisiejszy jest utrzymanie stanu takiej niezależności i takiej swobody, jaką mam obecnie i chciałbym to robić najdłużej, jak to możliwe. Dlatego też, moi drodzy, jeżeli podoba Wam się to, co robię i to, w jaki sposób to robię, będę Wam niezmiernie wdzięczny, jeżeli znajdziecie taką tyci, tyci chwilunię, żeby wejść na mój profil na Patronite, zapoznać się z nim, zobaczyć, co otrzymują patroni w zamian za wsparcie, zobaczyć, jakie są plany, co już zostało zrobione, co będzie zrobione i To te tam wszystkie inne rzeczy, które napisałem na tym profilu. Natomiast jeżeli z jakiegoś powodu w ogóle nie chcecie rozważać takiej kwestii, jak wchodzenie na mój profil na Patronite, to pamiętajcie proszę o tym, żeby budować zaangażowanie nie tylko pod moimi filmami, ale generalnie pod filmami e, waszych ulubionych twórców, ponieważ właśnie dzięki tym lajkom, komentarzom, udostępnieniom, tak troszeczkę mam mocne plusy w tych wyświetleniach i w tych współpracach. A, właśnie, jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to już za kilka dni wyruszam w kolejną podróż i jestem tym faktem naprawdę mega zajarany. I jako zagadkę powiem wam, że jest to państwo, w którym już byłem, ale nie rozstałem się z nim w dobrych relacjach. Ciekaw jestem, czy zgadniecie, co to za kraj i patroni, proszę się nie wychylać. A tak swoją drogą to ciekawe, co by było, gdybym wsadził wszystkie punkty wyświetlenia. Co wy tu robicie?
No przecież chciałeś clickbaitową miniaturkę.
Dokładnie.
A, no tak.
Okej, więcej uśmiechu. Energia! Mamy to.
I, i co, i tyle? Na razie, trzymajcie się, cześć. Zajrzyjcie na Patronite'a. Co wy tu robicie?
No przecież chciałeś clickbaitową miniaturkę.
Dobra, to było super, ale musisz to powiedzieć do kamery. No wiesz, co ja mam tutaj nagrane?
Co?
Że czytasz z promptera.
Nie ma tu żadnego promptera, przecież wszyscy widzą.
Jest, będzie na moim kursie lekcja o tym.
Dlaczego ja słyszę samego siebie? Skąd ja słyszę samego siebie? A, z monitora. Tu, tu, tu. Teraz wpada Ewelina i robi tak...
Co ja to mam robić?
No na razie nic.